Wielka bitwa bramkarska młodych talentów na obozie W jeden Camp. Sprawdźmy, kto zdobędzie tytuł. dwadzieścia trzy mecze po trzy minuty, dziewięciu bramkarzy i każdy z nich przyszedł tu po to, aby wygrać. Jedziemy. Dawid przed bitwą bramkarską powiedział, że jeśli przegra jakikolwiek mecz, będzie nosił drugiego chłopaka na barana, także zobaczmy, czy stanie się to w pierwszym meczu. Jedziemy.
Trzy, dwa, jeden, start!
Vamos!
Out. Brawo! Brawo!
Wow, brawo!
jeden zero dla Dawida! Właśnie, czekałem teraz.
Wow, ale blisko!
O, blisko, ale dobro, nie ma.
Brawo!
Brawo.
Brawo!
Brawo. To jest mocne trzy minuty, to ja.
No.
Wiktor, odsuwamy się. Wow!
Wow!
Brawo, Franek!
Wow!
jeden zero! Brawo! cztery, trzy, start!
Wow!
Poszli!
Dobry start!
Brawo, Wiktor! Oj, możesz, możesz, możesz!
Chłopaki, ktoś na drugą stronę, tam jest czterech, tu nikogo.
Tak, Wiktor, super!
Michał, ty to samo na tą stronę.
Brawo, Wiktor!
Wow.
Nie ma.
Oj! Brawo!
Brawo!
I wow!
Ojej! Tak!
Wow!
jeden zero! Brawo, co tu się dzieje? Brawo, Wiktor, czterdzieści sekund, brawo!
Brawo!
Dajcie! cztery, trzy, dwa,
I
koniec!
brawo, chłopaki! Jak na razie dwa mecze za nami i co? Poziom chyba bardzo wysoki, na pewno też zaskakujący. I co tutaj się w ogóle działo, nie?
Zaskakujące, zaskakujące wyniki, no naprawdę. Nasi faworyci, że tak powiem, moi, w sensie nie moi, tylko po prostu tak na papierze, no jak na razie przegrali.
A jeszcze dwadzieścia jeden meczów przed nami. Niesamowity turniej. Tak, tak. Wow!
Nie ma.
Wow, nie!
Wow! Sam na sam.
Wow!
To ładnie sam na dziesięć.
Brawo!
O, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, koniec!
Wow! Pod koniec meczu! Co tu się stało? Dawaj! Wow!
Dwóch okoliczności.
Słuchajcie, tak bronią uczestnicy W jeden Camp, a jeśli wy chcecie tak bronić, nie przegapcie następnych obozów, bo na pewno będziemy takie robić.
Brawo, Dawid.
Wojtek i Szymon zapomnieli powiedzieć, że macie dać suba.
<laughs> Dokładnie, dobrze, dobrze.
Dzwoneczkiem.
<laughs> Młody youtuber.
Aha.
Czy Wiktorowi?
Do Wiktora.
Wow! Brawo, jeden i drugi.
Brawo, piękna interwencja. Wow!
Jest!
Wow! Brawo, Brawo!
Jak Stasiu?
Brawo, Filip! Brawo, Arturo! Brawo!
Brawo,
Brawo, Stasio, brawo, Adaś! Wow, pięknie!
brawo, trzy sekund, chłopaki.
Brawo, Stasio!
Brawo!
Brawo!
Brawo, Wik! Brawo, jeszcze ta!
Oj, oj!
Wraca, wraca jeszcze! Brawo, możesz, możesz! Nie ma! Brawo, Filip!
Wow! Brawo, Stasio!
Po finale.
Oj, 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 co to była za interwencja?
Wow! What a save! What a save! By Stasiu!
Wow, ale brama to była!
Wow!
Co tu się stało?
Jej, co tu się dzieje?
Wow! Brawo!
Ale tu woleje chodzą!
Brawo! Co tu?
Dziesięć! Brawo, Frany!
Brawo! Wow!
Koniec!
Brawo, Patryk!
A!
Brawo, Artur! Jeden.
Dawaj, Patryk, dużo czasu.
Piękna obrona!
Brawo!
Co tu się stało? Piękna obrona!
Brawo!
Wow!
Pół, pięć, cztery,
Jeszcze jeden. Brawo, Patryk!
koniec!
Chłopaki dają z siebie maksa i to widać. Brawo, Patryk! Piąteczka. Bardzo dobry mecz. Jeszcze wszystko przed tobą. Nic straconego. O! Ten to ma niesamowite interwencje dzisiaj.
To są tak...
No. Bra- Możesz!
Możesz! Nie na chwyt, Wiktor!
Brawo!
Brawo! Piłkę! Brawo!
Brawo! Wokół nie trzyma. Grupa skończona i tam teraz wszystko się będzie rozstrzygało, bo kto wyjdzie z drugiej grupy, z grupy B, zadecyduje o tym mała tabelka. Poziom był tak wyrównany, że po prostu musimy obliczyć wszystko, bramki, mecze bezpośrednie, także lecimy do fazy pucharowej. Faza grupowa za nami, teraz zaczynamy dwa pierwsze półfinały. Po, po dwóch pierwszych półfinałach, za, y, po dwóch pierwszych, po dwóch, <laughs>
Ściągnij aparat.
Po dwóch pierwszych półfinałach zagramy o miejsca siedem, osiem i dziewięć, później o miejsce piąte, później o miejsce trzecie, no i później grande finale, także nie zajmujemy już wam czasu i jedziemy. Brawo!
Wow! Brawo, Dawid! Wow! Dlatego
Po jednym karnym do skuchy.
zaczęliśmy fazę pucharową, dlatego teraz remisy kończą się dogrywką.
Kto pierwszy strzela?
U nas dogrywka wygląda tak, że strzelamy rzuty karne aż do jedna kolejka. Jeśli się pomylisz, a druga osoba strzeli, przegrywasz. No i aż tak do skuchy.
Wchodzimy, wchodzimy stąd.
Jedziemy.
Wchodzimy.
Brawo, pięknie. Wow! Wow, co to był za... Pierwszy finalista. To jest słowny człowiek. Bo wiedział na początku odcinka. No i proszę, jeszcze biegnie.
Jeden start, drugi półfinał.
Wow, co za interwencja!
Wow.
Brawo, Stasio! Wow! jeden zero, brawo!
Brawo, możesz, możesz, możesz.
Brawo! Dawaj, Stasio!
Brawo, możesz, możesz.
Brawo, dawaj, jedziesz!
Świetny chwyt.
Wracaj, Stasio! Wow! Możesz!
Możesz, możesz. Jeszcze, jeszcze.
Brawo!
Do końca tak, możesz już, szybciej tylko.
Wow!
Uważaj!
Aj, aj. Brawo! Dawaj! Brawo!
Możesz, możesz.
Dawaj!
Stasiu do niego. Tak, Stasiu do...
Brawo, Staszek!
Dobrze!
Brawo! Super. Braterski pojedynek. Brawo! Świetna interwencja, brawo! Wow!
Uuu!
Świetnie! Zaczynamy wyczekany finał za trzy, dwa, jeden. Vamos! Brawo, Filip! Wow, brawo! Wow, ale interwencja! Dawaj, Michał, nie poddawaj się! Brawo, Filip!
Zero! Brawo! Chłopak! No brawa dla was po prostu.
Brawo chłopaki.
Wszystkich. Dobra.
Brawa również dla Szymona za to, że sędziował i podliczał wyniki.
Dzięki chłopaki.
Brawa dla Kini, że nagrywała i że unikała waszych strzałów mocnych, niecelnych.
Tak jest.
Czasami było ciężko.
I brawo dla mnie, żartuję.
Brawa dla Wojtka, który nadzorował to wszystko cały czas.
<laughs> Za to, że dobrze tutaj wyglądałem do obiektywu.
Nadzorował to wszystko cały